Cześć!
Cześć!
Zapraszamy dziś Was do Orsaya. Zaglądnęłyśmy tam, jak widzicie, kolory mają bardzo wiosenne i letnie.
Każdy sklep, każda kolekcja gdzieś jest wypełniona barwami.
Kolorowe.
Zobaczycie, co wybrałyśmy. Będą też stylizacje. Stylizacje niespodzianka z Orsayem i z różnymi innymi haulami, które będą szły po kolei.
Markami, tak.
Także oglądajcie nas, a dzisiaj zapraszamy do mierzenia Orsaya. Dla osób, które nas nie zasubskrybowały, pamiętajcie koniecznie o subskrypcji. Nasze filmiki pojawiają się w poniedziałki, w czwartki i w niedzielę. A teraz zapraszamy do Orsaya.
Mam na sobie spodnie, takie w kratę różowe. Kosztowały 120 zł, 60 bodajże 4% poliestru, 34 wiskozy, a reszta to elastan. Mam rozmiar 38 i są trochę za duże w brzuchu. Tutaj w nogach i w ogóle to ok, tylko w brzuchu tak jakoś, nie wiem czemu. I mam też założony pasek w rozmiarze M, jak na to miejsce <laughs> na moim ciele, to jest to rozmiar dobry. Natomiast na talię będzie troszeczkę za luźny, ale już Wam go ściągnę, żeby lepiej spodnie pokazać. Rozmiar M, 30 zł, także naprawdę niedrogi. Ja lubię tego typu paski, że po prostu są zakładane, to się nigdy nie rozpina. Także super. A spodnie miejsca jest.
Teraz na mnie spodnie, które <laughs> mierzyła Monia. No luźne, luźne są, ma dziewczyna rację, ma rację, tylko że tak faktycznie w nogach, chociaż powiem Wam, pokusiłabym się o mniejsze, przymiarkę mniejszych, natomiast bardzo fajny kolor. Bardzo mi się podoba to, że mają, wiecie co, rozcięcia tutaj takie przy nogawce, kartkowane, bardzo przyjemny materiał, naprawdę bardzo przyjemny. Takie widać dobre jakościowo i też nie przebijające, co zdarzało się, że faktycznie przebijają, a tu są jasne i takie fajne. Już Wam pokazuję, jak wygląda. No <laughs> trochę tak się zwie.
No jest coś za dużo czegoś.
No jest tutaj, albo wyżej jakby, no faktycznie może i wtedy mniejsze.
<laughs>
Nie, ale wzór fajny ogólnie, fajnie. No trzeba mierzyć.
Mam na sobie teraz spodnie, które kosztowały 120 zł. Mam rozmiar 38 i to jest dobry rozmiar. A nawet tutaj w pasie trochę cisną. One mają taką jakby gumkę niewielką w pasie, ale to w ogóle nie działa. 64% poliestru, 34% wiskozy, 2% elastanu. Także no nie wiem, tam mierzyłam 38 za duże, tutaj 38 takie bardzo w pas. Jak widzicie, kolor to właśnie ten fiolet modny bardzo w tym sezonie. Krata Vichy, bo tak się ta krata wszędzie nazywa. Bardzo podobny fason generalnie do tych wszystkich, które zamówiłyśmy.
I taki stan niższy. Ja osobiście nie lubię takich stanów. Jednak się przyzwyczaiłam do tych wysokich, bo mi tutaj wiecie, co się robi. Jakieś takie dziwne coś, co mi się nie podoba zbytnio. Natomiast na kantkę eleganckie, myślę, że właśnie na jakąś imprezę, komunię, coś takiego letniego, będą bardzo fajne.
Teraz na mnie spodnie, które Monia mierzyła w kratkę Vichy. No miała rację na pewno do tego, że ta guma jest tu gumka, ale ta gumka nie wiadomo, bo ten materiał, wiecie co, nie ma możliwości przez rozciągnięcia się.
Nie wiadomo po co.
No. Gumka może by się jej rozciągnęła, ale materiał to nie bardzo. No, odzwyczaiłyśmy się od tych niższych stanów. Troszkę jakbym więcej materiału sobie tu dołożyła. Natomiast powiem Wam, że nie. Spoko, wygodne. No z tyłka nie spadną na pewno. Już Wam się pokazuję, jak wyglądają. Ja lubię też takie spodnie, powiem Wam, bardzo lubię takie spodnie i właśnie bardzo lubię je do trampek nosić. Nie wiem, czy ja mówiłam, mają tutaj rozcięcia. I słuchajcie, one mają rozcięcia po wewnętrznej stronie, bo z reguły takie spodnie z zewnątrz.
Są z zewnątrz.
Nie wiem, czy to tak zamówiłyśmy i tak przyszło, czy tak miało być.
Czy jakiś błąd?
Nie wiadomo, zobaczymy. Przyglądniemy się jeszcze na stronie. Natomiast fajne. Fajny, taki jasny letni kolorek. Materialny, fajny. Teraz na mnie spodnie wykonane z poliestru, z elastanu i z wiskozy. Dokładny skład już Wam powiem, bo ja tak z dotyku 65 poliester, 33 wiskoza i 2 elastany. Spodnie świetne, po prostu tak fajne. Troszkę za duże tutaj w talii. Z kieszeniami, jest zapinane na zameczek i na guziczek, bo nie zapinałam <laughs> jeszcze. W każdym razie powiem Wam, kolor jest świetny. No długość jest dłuższa, ale ja bym nie nosiła do... może do szpilek. Założyłam do trampek, żebyście wiedziały też, jak wygląda. Zresztą się tak częściej noszę, więc tak noszę. Natomiast kolor, fason, szerokość, no po prostu super. Super. I już Wam pokazuję, jak wyglądam. No fajne te spodnie, jejku, no. <laughs> Bardzo fajne. A mówiłam cenę 120 zł. Aha, bo może nie powiedziałam ceny. Powiedziałam może, no. Ale to się przypominam, 120 zł.
Nie pamiętam. Ale chyba te wszystkie spodnie, które mierzymy, są po 120.
No, takiej mniej więcej cenie, natomiast fajne, fajne.
Mam na sobie bluzkę, jak widzicie, z koronkowym rękawem. Uważam, że jest bardzo elegancka, właśnie dobra na jakieś wszelkie okazje. Jak same się zorientujecie, to ten haul jest raczej <laughs> taki na jakieś wyjście albo jak gdzieś pracujecie, załóżmy w biurze i musicie się ładniej ubierać. I nie jest to kolor biały, to jest to złamana biel, ale wchodząca w ciepłe tony. Mieli kilka kolorów. Był bodajże jeszcze czarny i chyba różowy albo granatowy, już nie pamiętam. Nie wiem, czy mówiłam, mam rozmiar M. Już Wam przeczytam skład.
77% poliestru, 20 wiskozy i 3 elastanu, ale bluzka jest mięsista i tutaj nigdzie nic nie przebija, nie widać bielizny, także jest naprawdę ten materiał bardzo, bardzo fajny. I do tego mam spodnie, które mierzyła Edzia i tak jak mówiła, no tutaj coś im nie <laughs> poszło im nie tak, chyba w całej partii z tymi spodniami, bo mierzymy już drugą czy trzecią parę, która po prostu w brzuchu jest nie okej, w nogach jest wszystko w porządku. Myślę, że rozmiar mniejszy to byłby zły, bo po prostu to wszystko byłoby zbyt obcisłe. No ale tutaj no trzeba byłoby iść do krawcowej i wiecie co, i zrobić tak po prostu ciach i wtedy jest dobrze, a tak to jest jakoś dziwnie. Ale poza tym materiał bardzo fajny, bardzo przyjemne spodnie i naprawdę eleganckie.
Tak, i taki fajny kolor.
Edzi się spodobały, zobaczymy, co z tym zrobi.
Teraz koszulka, którą prezentowała Monia Wam już wcześniej. Powiem Wam, rozmiarowo jest jak najbardziej ok. To są też fajne takie, wiecie, koszule takie nietypowe, koszulki nietypowe, bluzki nietypowe, bo oni to różnie opisują. To są fajne alternatywy, jak ktoś nie lubi koszuli zapinanych, źle się w tym czuje, no nie wiem, różne są przypadłości, natomiast takie koszulki, albo się bardzo podobają takie koszulki, są też fajne, bo też można je fajnie, fajnie, wiecie co, wystylizować. I już Wam pokazuję, jak ona wygląda u mnie. U mnie się rozjeżdża, bo nie zapięłam. <laughs> Ja mam na sobie t-shirt i spodnie. Spodnie mam w rozmiarze 38, natomiast t-shirt w rozmiarze S. Bluzka wykonana jest z bawełny w cenie 70 zł, spodnie są za 100 zł, wykonane z poliestru, elastanu i z wiskozy. Powiem Wam, Monia już mówiła właśnie, że <laughs> spodnie są troszkę luźne w pasie. Tutaj też są luźne. One są tak jakby trochę całe luźne, ale nie wiem, czy jakbym miała mniejsze, powiem szczerze, to czy one by były dobre. Bo one są mi tutaj wygodne. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, że po prostu jest tak luźniej, to jak najbardziej fajne. Materiał super, nawet z tym t-shirtem powiem Wam, że bardzo fajnie to wygląda. Kolor, ten kolor jest naprawdę niesamowity, kolor niebieski, taki jasny, ale to nie jest jasny niebieski, tylko naprawdę świetny, taki z fioletem połączony. O, z takim fioletem połączony.
Tak.
Bardzo mi się podoba ten kolor, już Wam prezentuję się, jak w całości wyglądam. Przodzik, przodzik, tylik. Kieszenie nie przebijają, słuchajcie, te spodnie, no naprawdę fajne. Tylko nie wiem właśnie jak z rozmiarem. Przymierzyłabym mniejsze. No to taka jest, powiem Wam, zastanawianka moja.
Teraz na mnie zestaw, który prezentowała Edzia. Ta koszulka jest fajna, ten materiał jest dosyć mięsisty, także naprawdę jest spoko jakościowo. I uważam, że rozmiarowo też jest bardzo dobra, także niezbyt obpięta. No i widzicie, jak to z shortami. Teraz na mnie shorty, które miała Edzia i one są zdecydowanie za szerokie w pasie. Tutaj są przystosowane pod pasek, ale myślę, że jak mi się tak ścisło jak należy, to one będą się marszczyć i nie będą się najlepiej układać. Ale same w sobie są bardzo ciekawe, można je właśnie i na elegancko, i na sportowo. A do tego mam na sobie białą koszulę wykonaną w 100% z wiskozy. Ona kosztowała bodajże 80 zł i mam na sobie rozmiar M i jest to dobry rozmiar. Trzeba byłoby tylko rękawy podwinąć sobie, wywinąć, ale jest tutaj taka możliwość, bo guziczek jest nisko, więc spokojnie dziewczyny z dłuższymi rękami czy z krótszymi sobie tutaj poradzą. Ona nie jest gładka. To jest taki jakby marszczony materiał, strukturalny, bardzo ładnie się leje i układa.
Ale ona się bardzo ładnie układa.
Trochę przebija, także tutaj bielizna cielista albo jakaś koszulka pod spód. No nie wiem, czy to będziecie widziały, ale metkę tutaj po prostu mega widać. Także koszula wymaga czegoś na spód, ale jest bardzo ładna i mega się ładnie układa. To jest naprawdę wielki, wielki plus.
Teraz na mnie koszula, którą Monia Wam już prezentowała. Koszula, uważam, ma dobry rozmiar na mnie, czyli 38. 38, <laughs> słuchajcie, ona jest taka dłuższa. No ale niesamowicie fajnie się układa. Niesamowicie się fajnie układa i przez to, że ona jest taka, wiecie, trochę w strukturze wymięta, znaczy wymięta, ona nie jest taka wymięta, wymięta, tylko tak ładnie pozaginana, to fajnie to wygląda. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda na mnie. No podoba mi się. To tu dużo trzeba mówić, no podoba mi się.
Mam na sobie teraz kombinezon kratę Vichy. Kosztował 199,99 bodajże. Mam rozmiar M i uważam, że jest to dobry rozmiar. SK byłaby zdecydowanie za mała. Wszystko jest dopasowane tak, jak powinno być. I co ciekawe, tutaj jest dopasowany, a tutaj jest troszeczkę luzu, także nigdzie się nie opina na biodrach i uważam, że wygląda całkiem spoko, więc jeżeli lubicie kombinezony, czy nawet taki kombinezon na tak komunię, na jakąś imprezę, jako ubranie, które jest od razu całe gotowe, no to To spoko. Na wielki plus jest to, że jest rozpinany z boku, bo mierzyłam też kombinezony <laughs> rozpinane z tyłu, gdzie samej było mi je ciężko zapiąć czy rozpiąć, a tutaj jest jednak ta wygoda i funkcjonalność. Podoba mi się, chociaż powiem Wam, że tak na długości, tak jakby trochę ciągnie. Nie jakoś bardzo, ale może taka jest przypadłość kombinezonów, <laughs> jestem po prostu do tego nieprzyzwyczajona. Założyłam reklamówkę, <laughs> czyli płaszcz przeciwdeszczowy w rozmiarze M. Była jeszcze wersja czarna, on jest transparentny. Efekty dźwiękowe gratis. Mam jeszcze kapuzę. Także jeżeli szukacie czegoś ewidentnie przeciwdeszczowego, cienkiego i powiedzmy z pomysłem, bo to jest ewidentnie coś z pomysłem, to będzie to. Ma nawet transparentne kieszenie. Ma ściągacz, ale ten ściągacz jest tylko z przodu, nie ma go z tyłu. Ja tutaj ściągam, tą gumę ściągam i się okazuje, że jest jej tylko kawałek. Także troszeczkę na minus jak dla mnie, bo wiecie, że ja lubię mieć wszystko dopasowane. Ma też ściągacze tutaj przy rękawach, także spoko. Zupełnie transparentny, mam rozmiar 38. Co myślicie o takim 100% plastik?
Mam na sobie kombinezonik, który już Monia prezentowała i ma rację, że on ciągnie, mnie też ciągnie i pewnie to jest domena tego, że powinna mieć większy. Tylko się zastanawiam, czy jak będzie większy, to czy on tu nie będzie po prostu szerszy i przez to on będzie się już gorzej układał. Ale Monia tu bardzo dobry pomysł podsunęła, że właśnie regulowane ramionczka mogłyby coś zmienić, bo wtedy, wiecie, można byłoby obniżyć jakby dekolt też, żeby ten dekolt, wiecie, obniżasz ramionczka i tu dekolt, to też tak nie bardzo, nie? Natomiast już mam... Szukam kieszeni, a nie ma kieszeni. Już Wam pokazuję, jak ja wyglądam w kombinezonie. A teraz Wam pokażę, jak wyglądam w reklamówce. To znaczy w reklamówce, jak w reklamówce, to jest bardziej jako peleryna. Wiecie, taka peleryna bym to powiedziała bardziej niż ten.
O właśnie.
Monia tutaj tak go ściągła, że normalnie, słuchajcie.
No bo ciągłam i ciągłam i się skapłam, że z tyłu nie ma gumy, więc się nie ściągnie.
Jak ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może, nie? No i nie mogła wyciągnąć jak rzepki. No ale powiem Wam, że nie jest najgorzej. Tak, to jest coś takiego, wiecie, no wiadomo, na deszcz, ale Chcecie gdzieś fajnie wyglądać, wiecie, jakoś stylowo, no to faktycznie zakładacie takie przeźroczyste pelerynki. I tu się peleryny kojarzą od razu, wiecie, coś z czymś górskim idziesz i mam taką właśnie górską pelerynę, więc a tutaj idziesz w górach i taką macie, wiecie, pelerynkę fashion.
Nam średnio oddycha.
Średnio oddychają, więc trzeba to wiecie, no zaakceptować.
Mam teraz żółto-pomarańczową marynarkę, bo nie jest to taki typowo żółty kolor, nie jest to też taki typowy pomarańcz. Mamy rozmiar 36. Ta marynarka kosztowała około 150 zł. Nie mam tu ceny na metce, ale wszystko będzie podlinkowane jak zawsze. Przeczytam Wam już skład. 54% bawełny, 43% poliestru i 3% elastanu. I już Wam pokazuję, jak w tym kolorku. Uważam, że rozmiar 36 jest dobry. Ja zazwyczaj właśnie marynarki kupuję w Orsayu właśnie 36. Długość rękawa jest odpowiednia, jak widzicie, zapinana na jeden guziczek. No i wygląda tak. Tak trochę słabe ma taliowanie, no ale spoko.
Teraz na mnie marynareczka w rozmiarze 36, w tym takim, wiecie, fajnym kolorze, takim pomarańczowo-żółtym. Natomiast powiem Wam, że rozmiar, może bym się pokusiła o większą. Nie wiem, jak ona by się układała, bo to co prawda ma też rozcięcie. No, wygląda tak, ale jest bardzo wygodna, powiem Wam, i że mnie się nawet podoba. Kieszenie ma zaszyte, czy nie? Nie ma kieszeni. Może mieć zaszyte?
Zaszyte ma chyba. Czy nie jestem pewna?
Albo nie ma w ogóle, no nie wiadomo. Z tymi kieszeniami to tak chyba są, chyba nie ma w ogóle. No ale rozmiar, pokusiłabym się może troszkę o większy, natomiast jeżeli chodzi o ten rozmiar przy mnie, to nie jest jakiś, nie jest ograniczający, bo czasami jak są mniejsze rozmiary, to faktycznie mnie bardzo ograniczają, natomiast ten mnie tak nie ogranicza. Teraz mam na sobie spódniczkę, 70 zł kosztuje, w rozmiarze 38, wykonana w 100% z wiskozy. Ona jest zapinana na zamek z tyłu, a tu jest, wiecie co, tak przekładana, ale to jest zawsze fajnie przełożone, że nic Wam tu nie będzie widać. Ona była w kilku kolorach. My wybrałyśmy akurat tą paseczki. Bardzo, mówię tu właśnie Moni, że bardzo lubię takie rzeczy, które można wystylizować na dwa różne sposoby. Czyli wiecie, wykorzystać na elegancko i wyskoczyć do trampeczek. Także podoba mi się. Super długość. <laughs> I narzekam na długość. Wiecie co, troszkę jest tu luźno. Nie wiem, w talii. Tylko mówimy właśnie, że no właśnie, że później jak wiecie co, to później będzie w biodrach, nie wiem jak nas ciśnie, więc nie wiem.
A tak jak wszystkie te ubrania, nie?
Nie wiem. Ale podoba mi się długość, podoba mi się materiał, podoba mi się wszystko. No to mi się nie podoba, że tak troszkę bym... Jakby to może zejść.
No tu jest za dużo znowu.
Jest troszkę, no, za dużo, ale fajnie wygląda. Już Wam się pokazuję, jak wygląda. Bardzo wygodna, fajna, bardzo lubię takie rzeczy. Po prostu. Za dużo rzeczy mi się tu podoba. No, duży problem <laughs> mam.
Teraz na mnie spódniczka, którą mierzyła Edzia. Mówiła, że jest za duża tutaj w brzuchu i tak jest. Tutaj można tą część związać samodzielnie, ale to w ogóle nic nie pomaga, jeżeli chodzi o to, że ten węzeł jest za nisko po prostu.
No nie.
Także jest za duża, ale bardzo fajna, uniwersalna, myślę.
No ten materiał jest po prostu przyjemny, tylko że no, ta talia tak nie na fajnie odstaje.
Rozmiar nie taki, albo krój po prostu nie do naszych sylwetek. Zaglądałyście już do Orsaya? Może Wam się coś spodobało, a może coś z naszych wyborów skusi Was właśnie do tego, żeby tam zajrzeć. Pamiętajcie, że mają często rabaty, mają też karty rabatowe, taki klub jakby. I wtedy macie dodatkowe bonusy, możecie zbierać punkty, więc można coś tam taniej. Tak myślę.
Promocyjnie.
<laughs> Promocyjnie, jak Wam coś wpadło w oko. Zbliża się ten sezon wiosna-lato, zbliżają się imprezy. Oni dużo mają też rzeczy eleganckich, także myślę, że warto.
Zawsze coś się fajnego znajdzie. Właśnie fajnie mają, że te eleganckie, wiecie co, bluzki nieraz nie muszą być jako koszule, tylko jako na przykład bluzki. To jest fajne, to jest fajny plus, bo nieraz jak tego faktycznie szukam gdzieś tak w tych markach, no to nie każda marka to ma.
Tak, i to jest fajne.
No i do zobaczenia. Każdy, jak pamiętajcie, zapamiętajcie sobie w poniedziałki i w czwartki, bo ja też <laughs> pamiętam razem z Wami i w niedzielę.
No, my też musimy zapamiętać, słuchajcie.
Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.
Pa!
Cześć.